U wielu osób widzę nowe iPhony, nowe iOSy z super kamerami, a jak włączają aplikację aparat, to nadal mają ustawienia fabryczne. Każdy z nas jest content creatorem i każdy z nas powinien umieć wykorzystać potencjał swojego telefonu do maksimum. Po pierwsze, zmień rozdzielczość swojego nagrywania na 4K. Uwierz mi, będzie warto, będzie dużo więcej detali, będziesz mógł sobie przykropować, przyzoomować w postprodukcji i generalnie będzie to lepsza jakość. Po drugie, wyłącz HDR. Jeżeli będziesz chciał zrobić postprodukcję tego wideo, to wtedy ci się kolory nie rozjadą. A jeżeli chcesz mieć lepszą jakość i na przykład więcej detali, no to poznaj Apple Loga, o którym już opowiadałem, ale też jeszcze później opowiem. Po trzecie, dużo ludzi myśli, że im więcej klatek, tym lepsza jakość. To nieprawda. Jeżeli nie planujecie spowalniać wideo, bez sensu jest kręcić go w 100 klatkach czy w 60 klatkach. Obserwuj po więcej, bo już niedługo opowiem o Final Cut Camera, w której jest naprawdę bardzo dużo fajnych manualnych ustawień kamery i dla ludzi, którzy chcą się rozwijać w kwestii wideo, świetny start, ale też dla profesjonalistów, też bardzo fajne. Pozdrawiam.